Nie uwierzysz, gdzie spoczywają polscy żołnierze. Od Włoch po Norwegię. Polska walczyła na wszystkich frontach świata, a nasi żołnierze ginęli nie tylko pod Warszawą i Lwowem, ale też w miejscach, które dziś brzmią obco: Monte Cassino, Narvik, Tobruk, Falaise. Ich ciała zostały daleko od ojczyzny, ale pamięć o nich nie zginęła. Monte Cassino, Włochy, na wzgórzu, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku generał Anders poprowadził Polaków do zwycięstwa nad Niemcami, stoi cmentarz z ponad tysiącem grobów. Każdy z nich to historia odwagi, rozpaczy i nadziei. To tu padły słowa: przechodniu, powiedz Polsce, żeśmy polegli wierni w jej służbie. Katyń, Rosja. Nie front, lecz mord. Ponad dwadzieścia tysięcy polskich oficerów rozstrzelanych przez N K W D w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Leżą w dołach śmierci, zidentyfikowani dopiero po dziesięcioleciach milczenia. Cmentarz w Katyniu to nie tylko grób, to krzyk prawdy, której nie da się zakopać. Narvik, Norwegia, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Polscy marynarze i strzelcy podhalańscy walczą ramię w ramię z aliantami o ten arktyczny port. Na cmentarzu w Narwiku pochowani są ci, którzy polegli, mimo że Polska była już zajęta. Walczyli dalej, bo mieli przysięgę w sercu. Lommel, Belgia, Bretania, Holandia, Szkocja, Iran to tylko część miejsc, gdzie znajdziesz polskie krzyże wojenne, orły bez korony, nazwiska z końcówkami Ciski i Wicz. Polska armia walczyła wszędzie i wszędzie zostawiła swoich. To nie są tylko kamienie i nazwiska, to znaki, że Polska nie przestała istnieć, nawet gdy była wymazana z mapy. Zostaw suba i lajka, jeśli uważasz, że o tych bohaterach należy mówić głośno, nawet z tysięcy kilometrów.